Energetyka, farmy wiatrowe na lądzie i na Bałtyku, otoczenie prawne nowych inwestycji w OZE. W magazynie CIRE Cafe wyjaśniamy, na czym polegają zmiany w kluczowych branżach. Zmienia się polska gospodarka, zmienia się gra rynkowa. CIRE Cafe to magazyn pomagający połączyć kropki. Dziś wyjaśniamy, o co chodzi w ustawie wiatrakowej. Mecenas Michał Andruszkiewicz, kancelaria CMS, jest gościem magazynu. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie.
Mamy publiczną zapowiedź nowej minister klimatu i środowiska, jeżeli chodzi o nowelizację ustawy wiatrakowej. Jak pana zdaniem będzie wyglądała praca nad kompromisem politycznym i społecznym wokół tej nowelizacji?
Panie redaktorze, rzeczywiście pytanie, które pan zadał, dotyczy ustawy, która jakiś czas temu rzeczywiście wybrzmiała jako jeden z takich sporów pomiędzy wszystkimi podmiotami, które generalnie są zaangażowane w proces inwestycyjny wiatraków, to znaczy w lokalną społeczność, osoby, które tak naprawdę sprawują władzę lokalną, a także tę władzę centralną, która zaproponowała jedną nowelizację ustawy, która tak naprawdę na celu ma odblokowanie i przyspieszenie inwestycji wiatrakowych na lądzie. Ja myślę, że zanim przejdę do takiego może już skrótowego powiedzenia, jak myślę, że ten kompromis będzie wyglądał właśnie pomiędzy tymi trzema podmiotami, to w pierwszej kolejności chciałbym zwrócić uwagę na aspekty, które związane są z tą ustawą, a które pokazują szerszy kontekst. To znaczy, szanowni państwo, tak naprawdę ta ustawa nie jest po to, żeby wspierać jakąś określoną dział, powiedzmy, gospodarki czy przemysłu, jakichś określonych inwestorów. Ta ustawa jest po to, aby wesprzeć rozwój jednego ze sposobów, który tak naprawdę ma służyć do dekarbonizacji naszej gospodarki, a tak naprawdę do przemiany energetycznej, to znaczy przemiany energetycznej, miksu energetycznego naszego polskiego przemysłu energetycznego. Mamy dosyć, no, że tak powiem, promowane przez Unię i myślę bardzo dobrze wskazane różne aspekty dotyczące ograniczenia emisyjności. Mamy tutaj pakiet Fit for 55, chcemy być neutralni klimatycznie do 2050 roku, chcemy ograniczyć do 2050 roku rzeczywiście tą emisję spalin i dlatego Dlatego też konieczne jest właśnie wspomożenie inwestycji, które Unia chce wspierać między innymi publikując pewne dyrektywy. Tak? Mamy teraz dyrektywę RED 3, która będzie mówiła o różnych aspektach, będzie identyfikuje różne przeszkody w realizacji tych inwestycji i następnie pokazuje, w jaki sposób tak naprawdę państwa członkowskie powinny dążyć do tego, aby te inwestycje były realizowane w sposób no po prostu szybszy. Tak? Ja myślę, że ten kompromis, do którego my dążymy, właśnie on w pierwszej kolejności zasadza się wokół tej naszej tutaj, że tak powiem, reguły 10H. Reguła 10H, która została zmieniona, oczywiście teraz mamy już możliwość lokalizacji elektrowni wiatrowych w odległości 700 metrów, jeżeli pozwala na to miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, ale wszystkie przedsiębiorstwa branżowe i organizacje branżowe i przedsiębiorstwa wskazywały, że to nie jest wystarczające dla wspomożenia tych inwestycji. Tak? Z różnych wypowiedzi koalicji rządzącej widzimy, że ten pierwotny projekt, który spotkał się tutaj raczej z nieprzychylnym przyjęciem ze strony społeczeństwa, będzie jednak zmodyfikowany i inaczej wyjaśniony. Tak? Kompromis moim zdaniem będzie polegał na tym, co zostało właściwie wielokrotnie podkreślane przez branżę, to znaczy ograniczymy się tutaj do tych 500 metrów od zabudowań, gdzie będzie możliwa lokalizacja tych inwestycji, ale dodatkowo jeszcze będzie prawdopodobnie ustanowiona reguła, która będzie uniemożliwiała lokowanie inwestycji wiatrowych w sytuacji, gdy emisje hałasu będą na tyle uciążliwe, będą określone normy, na tyle uciążliwe, że to miałoby wpływ tak naprawdę na mieszkańców, którzy w tamtych okolicach będą mogli doświadczać tych emisji. Myślę, że poza tym jeszcze, to co może warto powiedzieć, rzeczywiście strona rządowa, tutaj nowa pani minister wskazuje, że ten projekt ustawy powinien się pojawić mniej więcej już na koniec pierwszego kwartału 2024 roku, jednak ja uważam, że to będzie tylko wstęp do takiej szerszej nowelizacji, właśnie szerszej nowelizacji, która będzie oznaczała implementację tej dyrektywy RED 3, gdzie mamy szereg różnych aspektów wskazanych, w szczególności dotyczących uproszczenia procedur związanych z pozwoleniami na realizację tego typu inwestycji. Oraz drugi aspekt, realizację inwestycji liniowych, które tak naprawdę rozwój sieci dystrybucyjnej, bo sieć przesyłowa rzeczywiście też jest rozwijana, ale mam wrażenie, że ta sieć przesyłowa przez PSR rozwijana idzie w jakimś takim szybszym tempie. OSD jest kilka, te prace nie są na tyle skoordynowane, więc myślę, że tutaj będzie naprawdę duży nacisk tego, aby te inwestycje liniowe dystrybucyjne zrealizować z korzyścią na rozszerzenie możliwości przyłączeniowych inwestycji właśnie wiatrowych.
Minister Paulina Hennig-Kloska dzisiaj w wywiadzie dla Rzeczpospolitej zaktualizowała mapę drogową. Mowa jest o projekcie nowelizacji w marcu, a potem konsultacje społeczne. Z punktu widzenia inwestorów i tego serwisu prawnego, który dostarcza państwa kancelaria, jaki byłby postulat branżowy? Jednym słowem, dla inwestorów, które rozwiązania w tej nowelizacji byłyby najbardziej korzystne z punktu widzenia procesów inwestycyjnych i jak daleko jest to z kolei od oczekiwań społecznych? Wracam do tego kompromisu, który wydaje się bardzo trudny do wypracowania, bo tutaj są bardzo rozbieżne oczekiwania.
Szanowni Państwo, no jak każdy kompromis charakteryzuje się tym, że każda ze stron musi gdzieś powiedzmy trochę ze swojej pozycji zejść. Oczywiście inwestorzy będą dążyli do tego, żeby te inwestycje były jak najbardziej proste, a jednocześnie szybkie. Myślę, że to, co my zawsze, to jak my się spotykamy z naszymi tutaj klientami, oni zawsze wskazują, że tak naprawdę od początku pomysłu na realizację danej inwestycji do jej zrealizowania to zwykle to jest około 7 lat, tak? Mówię o inwestycjach wiatrakowych na lądzie, tak? To jest zbyt długi czas, tak? I biorąc pod uwagę te zobowiązania wynikające z pakietu klimatycznego, czy no po prostu chęć takiej dokonania zmiany, jeśli chodzi o nasz energy mix, to myślę, że ten okres powinien zostać skrócony. I tutaj ja bym właśnie apelował do tego, aby w pierwszej kolejności pochylić się nad tym, aby stworzyć procedury, które umożliwią przyspieszenie realizacji tych inwestycji, ale co ważne, przy oczywiście poszanowaniu strony tutaj, że tak powiem, lokalnych podmiotów, które rzeczywiście żyją na tym terenie, z którymi trzeba konsultować pewne rzeczy. W poprzednim projekcie była taka instytucja, która mówiła o takim jakby uchwale o lokalizowaniu inwestycji wiatrakowych. Ona była taką quasi decyzją, ale raczej to ona była prawem miejscowym, ale które pozwalało na to, aby zmodyfikować też miejscowy plan. To na pewno by przyspieszyło inwestycje. Z drugiej jednak strony miejscowy plan ma całą procedurę też konsultacji społecznych, to jest niezwykle ważne, no bo bez tego tak naprawdę akceptacji społecznej realizacja inwestycji jest, krótko mówiąc, niemożliwa, bym nawet powiedział, tak? Więc myślę, że w pierwszej kolejności byśmy tutaj skupili się na uproszczeniu tych procedur. Nawet dyrektywa RED 3 mówi tutaj o pewnych sposobach, na przykład mówi o tym, żeby państwo właśnie wyznaczyło w swoim ustawodawstwie jeden punkt, w którym będzie tak naprawdę cała procedura pozwoleniowa załatwiona. Ten proces ma być ograniczony w czasie, tak? Ma być mniej więcej 12-24 miesiące na cały permitting, to znaczy na całe pozwolenia, uzyskanie wszystkich pozwoleń wraz z przyłączeniem do sieci, tak? To jest taką kompletnym novum, no bo tutaj rzeczywiście tym wąskim gardłem we wszystkich inwestycjach jest ten proces przyłączeniowy. Tak? Więc myślę, że tutaj najbardziej bym się skupił na uproszczeniu procedur, bo to tak naprawdę wymaga jedynie bym powiedział, ingerencji legislacyjnej, ale jednak co ważne, nie jest to tak naprawdę niemożliwe do osiągnięcia w stosunkowo szybkim czasie, przy oczywiście założeniu, że wszystkie zainteresowane strony będą miały szansę się wypowiedzieć i ich postulaty będą brane pod uwagę, a w to głęboko wierzę.
Panie mecenasie, na przełomie roku, kiedy mieliśmy bardzo dużą dyskusję publiczną na temat nowelizacji ustawy wiatrakowej, tak zwanej publicystyce obywatelskiej w mediach społecznościowych pojawiły się takie informacje, jakoby polski rynek miałby być rynkiem docelowym do instalowania sprzętu starszej generacji, powiem tak dyplomatycznie. Chodzi zwłaszcza o turbiny, które nie miałyby być najnowsze. Pana zdaniem to w ogóle jest do uregulowania, jeżeli chodzi o przepisy, jakiego rodzaju instalacje będzie przeprowadzał inwestor, czy to zostaje w uzgodnieniach pomiędzy urzędami gmin, urzędami miast a inwestorem?
Znaczy, jeśli chodzi o jakby instalacje wiatrowe, czy może same turbiny i ich moment produkcji, to absolutnie można to uregulować. Ja nawet z tego, co pamiętam, to w jednym z projektów był nawet wskazany termin, że to było jak bodajże nie dana turbina nie mogła być wyprodukowana wcześniej niż 48 miesięcy przed momentem zainstalowania tej jednotki już w ramach tej elektrowni wiatrowej. I jak najbardziej jest to możliwe do zrobienia, w szczególności jeżeli ta inwestycja miałaby korzystać z jakiegoś wsparcia publicznego, czy w formie właśnie udziału w aukcjach, tak? Więc to absolutnie jest do przeprowadzenia. Wydaje mi się, że troszkę ten problem z tych starych turbin został rozdmuchany i tak naprawdę uważam, że niekoniecznie to jest klucz problemu, tak? Tak naprawdę moim zdaniem to absolutnie można uregulować i zresztą myślę, że tutaj wielokrotnie słyszałem wśród przedstawicieli świata polityki z jednej czy z drugiej strony to, aby bardzo silny nacisk będą kładli na stworzenie łańcucha dostaw dla energetyki wiatrowej właśnie w Polsce, tak? To znaczy, że stworzenie pewnych ram prawnych do tego, aby ten przemysł się tutaj rozwijał, to znaczy, żeby inwestorzy mający technologię budowali te fabryki, co zresztą się dzieje, tak? Dzieje się to na północy, w Gdańsku, w Szczecinie, mamy tutaj jakieś pierwsze inwestycje w fabryki wież czy łopat wirników. I myślę, że to się dzieje i tak naprawdę poprzez stymulację pewnych inwestycji my zapewnimy to, że tak naprawdę żaden z inwestorów nie będzie nawet chciał tego kupować, ale z drugiej strony w sytuacji, w której zapewniamy pomoc publiczną poprzez system wsparcia, myślę, że absolutnie można uregulować, żeby to były urządzenia na przykład nie starsze niż.
Na koniec naszego spotkania mówi się, że powodzenie konsultacji społecznych i powodzenie nowelizacji zależy od wielu czynników, ale zwłaszcza od tego, żeby była przestrzeń publiczna do tego, aby opinia publiczna, ale również media, branża, państwo jako branża prawnicza mogli się skupić na procedowaniu. I w tym kwartale jakaś inna regulacja może w przestrzeni publicznej rywalizować z nowelizacją ustawy wiatrakowej i odciągnąć uwagę opinii publicznej? Jakiś inny akt prawny będzie procedowany?
To znaczy, ja tak może też troszeczkę ze swojego zamiłowania, ale myślę, że ja bym bardzo chciał, żeby wreszcie była uregulowana tak naprawdę kwestia prawa wodorowego, czyli takiej kompleksowej regulacji, która stworzyłaby ramy prawne dla inwestycji wodorowych, które bardzo są połączone tak naprawdę z inwestycjami OZE, ponieważ zielony wodór właśnie ma czerpać z nadwyżek energii wyprodukowanych w odnawialnych źródłach energii i z tego produkować ten nośnik energii, jakim jest wodór, który następnie dalej może być przekształcany czy to na jakieś paliwa syntetyczne, czy też używane chociażby do tego, aby w razie niedoborów energii w systemie spalać ten wodór w elektrowniach gazowych i następnie zasilać system. Więc to akurat nie sądzę, żeby było, że tak powiem, rywalizowało, ale myślę, że z punktu widzenia polskiej gospodarki jest to jak najbardziej istotne. Natomiast to, co jest równie istotne, a myślę z punktu widzenia prosumentów, to jest tak naprawdę trochę nowelizacja tego systemu, który jest dla prosumentów energetyki odnawialnej małych elektrowni fotowoltaicznych, ponieważ system oparty na net billingu się okazuje, że nie jest na tyle przewidywalny, żeby motywować inwestorów do po prostu inwestowania, ponieważ nie wiadomo, jaki jest zwrot z tej inwestycji, w jakim okresie czasu, tak? Pojawiły się więc, że tak powiem, postulaty, aby ten net billing zostawić, że system sam byłby, tylko ustanowić taki floor, czyli tę minimalną cenę energii, która obecnie nawiązuje do cen hurtowych na rynku dnia następnego, ale żeby właśnie ustanowić tą minimalną cenę energii tak, aby ten inwestor wiedział, że na przykład, nie wiem, po 6, 7 latach w najgorszym wypadku ta inwestycja się zwróci. Tak? No i wtedy on świadomie jest w stanie się zdecydować, aby zainwestować. Może skoro to już, tak jak pan redaktor wspomniał, już ostatnie pytanie, a chciałbym o jedną rzecz tylko zaapelować, o to, żebyśmy nie szli jednym torem, to znaczy, żeby nie było tak, że teraz skupiamy się na regulacjach dotyczących odblokowania inwestycji wiatrakowych i zapominali o innych elementach. Tak? Ja uważam, że jesteśmy na takim etapie naszego rozwoju w Polsce, gdzie mamy potencjał, mamy kapitał, mamy inwestorów, mamy kapitał polski również, który chce inwestować w energetykę. Wobec całej sytuacji międzynarodowej jest to niezwykle ważne, aby być niezależnym energetycznie i dlatego ja bym bardzo chciał, żeby jednocześnie szło kilka projektów, właśnie na przykład związanych z odblokowaniem inwestycji wiatrakowych, jednocześnie ze wspomożeniem inwestycji związanych z rozwojem sieci dystrybucyjnych, bo rzeczywiście sieci przesyłowe już korzystają z tego typu rozwiązań, a także właśnie, żeby to prawo wodorowe, taką kompleksową regulację, gdzie tak naprawdę wszyscy dopiero zaczynają tego rodzaju projekty, żeby właśnie stworzyć, żebyśmy my nie byli gdzieś tam powiedzmy na końcu Europy, jeśli chodzi o te inwestycje wodorowe, ale żebyśmy byli takim pionierem, tak? To znaczy, że rzeczywiście stworzyli cały system wsparcia z kontraktami różnicowymi, żeby to wszystko stworzyć w taki sposób, abyśmy mogli pokazywać, że pierwsze inwestycje połączone pomiędzy OZE a wodorem też w Polsce.
Magazyn CIRE Cafe wyjaśniamy, na czym polega nowa gra rynkowa. Panie mecenasie, dziękuję panu za komentarz i za opinię.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze.